Dzień dobry dziewczyny. Dziś dla nas bardzo ważny dzień, ale też bardzo szczęśliwy. Już za chwilę dowiecie się dlaczego. Ja podążam w piękne miejsce na Starówce Toruńskiej i zaraz Wam powiem, dlaczego to jest dzisiaj dla nas bardzo ważny dzień.
Są najlepsze w Toruniu. Dołączacie do grona już ponad dwustu firm, które taki znak posiadają. Zatem ta grupa się rozrasta, bo rzeczywiście ty, tych firm z najlepszymi produktami i usługami w Toruniu jest bardzo, bardzo dużo. Ale też powiedzieć, że w Toruniu mamy dwadzieścia sześć tysięcy podmiotów gospodarczych, ale to wy jesteście tą elitą. Wyjątkowość i niepowtarzalność to cechy, jakimi kieruje się od wielu, wielu lat Angela Salon Mody Ślubnej. Nagrodę odbiera pani Angelika Zaniewska, właściciel firmy. Serdecznie gratulujemy. Dziękuję bardzo.